Witam szanowne grono graczy na serwerze testowym dalej. Alaraka będziemy testować. Powiem wam, że istnieje build, który może doprowadzić do tego, że wasz sadyzm urośnie do dwustu dwudziestu procent. A co robi sadyzm? Zwiększa siłę waszych zdolności, moi drodzy, czyli gościu jest naprawdę przerąbany. Ale ten build jest trudny do wykonania. Pierwsza trudność polega na tym, że trzeba trafić trzech bohaterów jednym strzałem błyskawicy. Jest to naprawdę trudne, więc czym wcześniej wam się to uda zrobić, tym lepiej, z tego względu, że nagle cały quest jest gotowy. Wystarczy trzech gości trafić i macie już naprawdę niesamowitą siłę spowalniania przeciwników, obrażeń i tak dalej. Następna sprawa to jest umiejętność nieginienia. Nie możecie zginąć w tej grze, ponieważ tracicie zmasowanego buffa do sadyzmu. Więc najbardziej witalną sprawą jest po prostu nie ginąć. Spróbujemy to uczynić, nie będziemy się pakować w bardzo ryzykowne sytuacje, będziemy próbowali po prostu sobie buffować sadyzm jak najdalej, jak najdłużej. Oczywiście trzeba po pierwsze umiejętnie operować z umie- umiejętnościami, <laughs> skillami można powiedzieć. Alt W to jest też wasza droga ucieczki, innymi słowy używacie na sobie mm, telekinezy i przesuwacie się troszkę dalej. Powiem wam, że to ratuje dupsko dość często, trzeba mieć to też na myślę. I oczywiście <laughs> cały ten build jest skierowany na level trzynasty i szesnasty, czyli rytuał Rakshir, czyli wrzucamy debuffa na gościa i jeżeli go zabijemy, to po sześciu sekundach mamy kolejny buff, a nasz sadyzm wzrasta.
Przygotujcie się do walki.
To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, obelżywe ciosy. Jeżeli kogoś spowolnimy, wyciszymy albo ogłuszymy i będziemy go atakować atakami podstawowymi, to sobie o dwie i pół sekundy wszystkie cooldowny znosimy, więc to powiem wam jest niesamowite.
Początek bitwy za dziesięć sekund. Pięć, cztery, trzy, dwie, jedna.
A na początku ten build będziemy omawiali oczywiście po, po, właśnie po każdym talencie.
Niech rozpocznie się bitwa!
Na początku bierzemy przedłużona błyskawica, czyli mamy quest, gdzie po trafieniu trzech przeciwników e, dotrzymujemy dziesięć procent sadyzmu i spowalniamy wrogów. Musimy trzech na raz trafić, trzech na raz. Ja się tutaj przyczaję. Czasami się to udaje zrobić na samym początku. O, serduszko, jak miło. Musimy mieć trzech gości w jednym miejscu, ale w pewnym sensie mieliśmy, ale był, byli za daleko. Tak więc zasięg błyskawicy, jak tutaj widzicie, jest mniej więcej taki. Całkiem okej, okej, uważajcie, uważajcie. O! O! Nie, nie, nie trafiłem trzech. O mój Boże. O, teraz, teraz się jakoś ułożą. A, kurczę, musimy uważać, bo to jest bardzo ryzykowne. O!
No, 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 Alt W. <laughs> Nie trafiłem. Oh my god, polowanie na czarownicę, serio, czasami to tak się czuję, że jest polowanie na czarownicę. No nie, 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 nie. Spokojnie, dobra. Oj, nie trafiłem cię. Oj, uważaj, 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 uważaj. No i no nie wierzę. O! Mega. Widzicie, na samym początku jest naprawdę dużo, dużo duża szansa, że trafimy trzech. Z prostej przyczyny po prostu wszyscy się zbierają w jednym miejscu, prawda? Mamy jeszcze wikingów. Wikingów, którzy... Aj. Wikingów, którzy właściwie, no, których jest trzech, prawda? Czyli mamy jeszcze większą szansę. Ale zobaczymy, jak to tam będzie. Właściwie teraz będzie ciężko, ale będziemy mieli kolejną szansę, mam wrażenie. O, to jest, to jest fajne combo. Będziemy mieli szansę, mam wrażenie, jak będziemy zbierać, jak będziemy zbierać, moi drodzy, klątwę na tej mapie. Bo jak zapewne wiecie, przy okolicy dwa dwadzieścia już jest, pojawia się klątwa. O! No niech to! Ruszyła się! <laughs> Aj, jak go ładnie pociąłem. I? Niemożliwe!
Wybierz talent.
<laughs> O mój Boże. O, no i dobra, mogłem poczekać na moje combo. Dobra, to weźmiemy sobie teraz ładunek ujemny. Wszyscy, którzy, których atakuje. A. Oj, wszyscy, których atakuje. Mm, właściwie zadam obrażenia błyskawicą, którzy są pomiędzy mną a e, celem błyskawicy, zadajemy większe obrażenia. Chodzi o to, żeby po prostu trafiać dalej niż jest przeciwnik i go trafiać środkiem błyskawicy. Wtedy otrzymujemy bardzo dużego buffa do obrażeń, dwieście procent dokładniej. Myślicie, że... O, ładnie to wyczyścił. Jakie to było... O, jakie to było ładne. O, widzicie? I ten gościu wtedy dostał dwieście procent od y, obrażeń od błyskawic. Więc całkiem fajnie. Spróbujemy to wziąć, ale pewnie sówka poleci. Jestem praktycznie pewny, że tu sówka poleci, ale albo nie. Ta pani. O, ładnie, ładne to było. Aj. Jak wyciszymy tą panią, to ona nie będzie mogła się wydostać z tej... Właściwie nie będzie mogła użyć samodestrukcji. Więc to jest bardzo ważne, żebyśmy, nasze, żebyśmy naszego Q używali w odpowiednim momencie. Okej. Dobra, widzę, że leci. Dobra, bierzemy dalej. A, tu jest jeszcze sówka. Okej, wykorzystali wszystkie opcje. I proszę państwa, jest, jest, Alarak for the win.
Całkiem nieźle, jak na
Dobra.
Dobra, mamy osiem dwa, mamy dziewięćdziesiąt dziewięć procent na razie, więc no cóż. Okej, poczekamy sobie tu cztery minuty. Na, na topa trzeba będzie iść, bo tu wikingi ostro działają. Mamy troszkę więcej expa, jak widzicie. To jest kwestia tego, że zrobiliśmy cztery kile. Yy, więc trzeba będzie tutaj coś podziałać. Okej, idzie tam tral. Ach, kurczę. O, nie trafi mnie, ale ta pani mnie trafiła.
Wybierz talent.
O! <laughs> Oh my god, dobra, ja się wycofuję. Jak jest mało życia, to lepiej się wycofać. I tutaj jest utrudniony ruch. Bierzemy telekinezę, żeby spowalniała. Dlaczego? Dlatego, że na szesnastym levelu to się będzie genialnie kombować z demotywowaniem, ze zmniejszaniem swoich czasów odnowienia. To jest naprawdę mocne, więc zobaczycie za niedługo. No i sam Alarak jest przemocny, powiem wam teraz, to będzie taka sieka.
Zmęczyły mnie wasze utargi.
Tylko muszę oczywiście trafić.
Musicie daniny.
Nie wiem, co ona zrobiła.
Zasłużcie na moją przychylność.
O, ładnie. Czyszczonko. Elegancko. Mi się najbardziej podoba u niego te, taka mobilność w pewnym sensie, że możemy bardzo szybko i dynamicznie przejść z jednego miejsca na drugie. W sensie użyć na, sie-, na sobie Alt W i wtedy się przesuwamy tam, gdzie on jest obrócony, w tą stronę, gdzie on jest obrócony. Dobra, widzę, że ten gościu będzie tutaj nas wkurzać. Oj, nie, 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 to było niepotrzebne. Dobra, jest cała ekipa. Oj, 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 uwaga. Dobra. I będziemy mieli sówkę prawdopodobnie. Oj.
To było zbyt łatwe.
Oj. To było zbyt łatwe. No nie wierzę w to. Chodź tutaj, chodź tutaj.
Mordercza seria.
Mordercza seria. No. No, moja droga.
To tak długo.
Dobrze, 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 dobrze. Stawię się trochę z boku, jak będzie sowa lecieć, że trafi jednego. <clears throat> No, ale albo kulka Azmodana. No nie wierzę. Ale z, tej, z takiego kąta rzuciła. Ale chyba to już, to już bez problemu weźmiemy, dobra. Weźmiemy też wizję. I daję sygnał, żeby poszli na górę. Weźmy tą wizję do końca. No i w tym momencie mam dziesięć trafień, ale nie trafiliśmy trzy, trzy cele, no. Szkoda, sześć minut minęło. O. O nie, nie, nie. Cały czas muszę myśleć o tym, żeby trafiać cel dalej od mojego celu, który, którego chcę zadać obrażenia. To jest, to jest niesamowicie ważne, żeby cały czas wykorzystywać ten potencjał błyskawicy.
Wybierz talent.
Mamy sto osiem procent aktualnie. sto osiem procent Neo nie będziemy brali. Ja tu biorę kontratak z tego względu, że to nas w pewnym sensie może ochronić przed obrażeniami. Więc musimy sobie to jakoś, jako, jakoś to wykorzystywać. Nie ginąć, to jest najważniejsza sprawa. sto osiem procent to jest bardzo konkret. O!
Ładne to było. Oj, nie trafiłem. Dobra, uważajcie. Dobra, właściwie ona wskoczy od razu do, do swojego pięknego pojazdu.
Zobaczymy, kto tym razem zbierze wystarczającą daninę.
Próbuję tak się ustawić, żeby mniej więcej... O, oj, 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 przesunęła ją. Wiem, że sobie wejdziesz do, zaraz do swojego pojazdu, baby. Chyba że cię wyciszę. Nie, nie wyciszę cię. Dobra, u góry, u góry, u góry, jest, jest. Możemy brać. O, widzę, że <laughs> skacze sobie D.Va tutaj elegancko. Chodź tu do mnie. Chodź tu do mnie, mój, mój, mój misiu. Łe, mega, mega. Jak widzicie, burst obrażeń u Alaraka jest też potężny.
Musiało.
Najważniejsze jest chyba w tym wszystkim to, to właśnie wyciszenie. Chodź tu, chodź tu. Chodź tu, Mendo. Bum, nie żyjesz, dobrze.
Musiało boleć.
Dobrze, jak D.Vy nie ma, to jest naprawdę już sukces. O. <laughs> I aj, nie udało mi się jej zabić, ale nowa to...
Wrogowie zostaną osłabieni.
Nowa popełniła morderstwo.
Niech ich trup ściele się przed nami gęsto.
Przepraszam. Może nie morderstwo, bo to zbytnio dramatycznie brzmi. No dobrze. Mamy jedenaście trafień na razie na questie, jak widzicie.
Rzeź!
Tutaj mamy już... Już ostro pracuje nasz, nasz Thrall, który całkiem fajnie sobie tutaj radzi. No i jak widzicie, mega combo W, Q, E.
Uderz cię prosto w serce.
Mniej więcej w taki sposób atakujemy. Pamiętajcie, W, Q, E, W przybliżamy do siebie. Cel jest spowolniony o dwadzieścia pięć procent już przez samą telekinezę. Jak trafimy go Q, to jest jeszcze wyciszony. Dodatkowo dostaje strzała z błyskawicy. Najlepiej wybieramy cel troszkę dalej. I w tym momencie tworzy nam się naprawdę świetna sprawa. O! No patrzcie na to, no, no popatrzcie na to, no to jest po prostu poezja. Poezja smaku, ale interesuje mnie ta pani.
Wybierz talent. Dwóch zabitych, trzech zabitych.
Coś, coś niesamowitego, coś niesamowitego. Szkoda, że wam nie pokazałem tego trafienia potrójnego, od razu quest się robi. To jest takie, taka satysfakcja, you know, satisfaction, nie? <laughs> Niesamowity. Okej, uwaga.
Zdejmuję na jakiś czas.
Uwaga, bo właśnie się kończy nam. O, yeah, dobra, dobra, dobra. Pozwalmy nim leczenie. I kolejny rytuał Rakir.
Wybierz talent.
Słuchajcie, rytuał Rakir jest bardzo ważny, żeby buffować nasze, naszą, nasz sadyzm.
Potężny cios.
Z tego względu, że on ma straszny cooldown, jak nam się nie uda zabić przeciwnika. Więc e, wrzucamy ten rytuał na przeciwnika, widzicie zasięg mniej więcej, tuż po tym, tuż przed tym, jak ma zginąć. Wiem, że to jest ciężkie do wykonania, ale się da. Ale się da, więc skupiamy się teraz na naszych gościach. Tutaj widzę, że tutaj jest ostra akcja, jesteśmy przyczajeni. Przyczajony tygrys, ukryty smok.
Oj, uwaga, uwaga. Nie, nie rzucamy tego na D.Vę, bo to nie działa na D.Vę, od razu wam powiem. Czyli innymi słowy szukamy sobie celu, którego łatwo będzie zabić. Prawdopodobnie będzie to ten Alarak.
Dał się mylić.
O, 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 udało się i mamy dziewięć sekund, w sumie dziesięć sekund. dziesięć sekund znowu przejścia cooldownu na rytuale i elegancko, mamy kolejny. I mamy sto dwadzieścia sześć procent już sadyzmu. I tak lecimy przez całą grę. Tak lecimy. I moim celem będą Death Knighti. <laughs> Śmiejcie się, Death Knighti, czyli innymi słowy małe skubańce, które wysysają expa. O nie, poczekajcie!
Tak długo.
Mm, klikałem w niego. Czekajcie na mój rytuał. Na nich to był buff po prostu. Wow, niesamowity buff. Dobra, to ja będę na nich polował. Patrzcie, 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 co się dzieje tutaj. Co się tutaj wyprawia w ogóle? Przepraszam, ale co się tu dzieje? No, próbowałem cię uratować, ale to... Okej. Czekamy. Mam mało też życia. Wciąż czekamy. O, trafiłem trzech! O mój Boże, trafiłem trzech. Od razu zrobiliśmy... Chyba że po prostu zrobiliśmy trafieniem, tak? Ale tak miałem wrażenie, że, że na serio. Tam musiało być trafienie trzech gości. Trzech bohaterów trafieniem pojedynczym użyciem zdolności zero jeden. No nie wierzę. Poważnie? Nie wierzę. <laughs> Nie wierzę w to.
Zbierzcie daninę.
Muszę sobie to później na zwolnionym trybie <laughs> zobaczyć, jak ja to użyłem. Miałem wrażenie, że tego, tego królika kurde trafiłem.
Nasz fort został zniszczony.
Yy, tego małego skubańca i trafiłem resztę. No dobra, ale nieważne. Zrobiliśmy questa. Zrobiliśmy questa. Eee, mamy sto dwadzieścia sześć. Uważajcie.
To była dobra walka.
No nie użyłem, nie użyłem.
Wybierz talent.
Moi drodzy, okej, obelżywe ciosy. Teraz będzie ciekawie. Przepraszam, panie demonie, ale... sto trzydzieści sześć mamy obecnie procent. Ścigamy, ścigamy. Jest znak? Okej, sto czterdzieści dwa. sto czterdzieści dwa. Teraz by się przydało to wyczyścić. Tu jest, tu jest heal. Jest potężny heal. Okej. U góry, u góry już fort pada.
Fort upadł.
Jakoś nasz team się strasznie rozproszył, nie wiem czy widzicie to.
To musiało boleć.
Okej. O.
Dwóch zabitych.
<laughs>
Trzech zabitych.
O mój Boże, co tu się dzieje, powiedzcie mi, co tu się wyprawia w ogóle?
Zobaczymy, zbierze wystarczającą daninę.
Chociaż wrzuciłem to na D.Vę i miałem buffa. Hmm, muszę jeszcze raz przetestować, czy na robot, na, na mecha D.Vy to działa.
Bohater burzy!
Ten sadyzm, znaczy ten buff. Wow. Okej, okay, idę po tego małego gnoja. Przepraszam, o, gnojka. Gdzie on jest? Dobra, no to biorę. On tu pewnie do mnie idzie.
Rytuał, o, sto pięćdziesiąt cztery. Dzięki! To jest, to jest, to jest sama przyjemność po mojej stronie. Zobaczymy, jak daleko dolecę z tym buffem. Jest piętnaście do siedemnastu. Nasi w ogóle nie myślą, żeby robić jakiś tam bossa czy coś. W ogóle bossa, co to jest? <laughs> Lepiej się bić! <laughs> W sumie dla mnie, a za mnie. Może być. To trzeba będzie ich ratować zaraz. Wynocha. Oj, oj i niesamowite trzysta sekund będę miał cooldownu, czyli użyłem tego na, na pani na robocie i nic z tego. Nic z tego. Więc lipa trochę, bo tutaj są same cele do zabicia. Oj, szkoda. Ale zobaczymy, jak szybko będziemy mogli to zresetować. Dobra. Mm.
To było zbyt łatwe.
Okej. Okej. Było zbyt łatwe.
Fantastycznie.
Ja bym zrobił bossa. Chodźcie, bossa zrobimy. Zrobimy impresję.
Weźcie tych najemników w niewolę.
Zróbmy impresję. sto pięćdziesiąt cztery. Fajnie było, jakbyśmy mieli jakiekolwiek wsparcie. Chodź, dziwa. Chodź. Będziemy go robić.
Zmęczyły mnie wasze utarczki. Zbierzcie daninę.
Ok, mamy jeden jeden. Ja myślę, że warto zrobić tego bossa.
Zasłużcie na moją przychylność.
On sobie będzie szedł już.
Lepiej służyć swemu wielkiemu wodzowi.
Oj. Oj. On mnie nie lubi. On mnie bardzo nie lubi. Właściwie ten, ten tank nasz w ogóle nie tankuje tego. My tankujemy nawzajem z tą panią. O, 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 uwaga, uwaga. Kurczę, trzysta sekund to jest kawał czasu, powiem wam. No dobra. Elegancko. Możemy jeszcze zrobić to. To my możemy. O, ładnie, w rządku jak gościa ustawimy, to jest, to jest elegancja. Elegancja Francja. Innymi słowy, bardzo mocno uderzamy błyskawicami. Środkowe cele oczywiście. Dobra, oni zrobili swojego bossa, to idziemy go idziemy bronić.
Dobrze się spisaliście, przyjaciele.
No i zobaczymy. Ten nasz, nasz boss powoli już idzie do zewnętrznej strony. Okej, zrobiliśmy, jak widzę. A tutaj się panoszą te małe.
Albo spadnie na was moja klątwa.
Okej.
Wybór należy do was.
To musimy chyba wziąć, no. Kurczę, i to jest właśnie nasz problem.
Tylko na tyle cię starczy.
Aha. Tak, tylko te testowałem. Musimy bronić się. Tylko że on, ich tam będzie pięciu, to to już lipa. Czyli, czyli co? Innymi słowy, wrzucają nam teraz klątwę, mają minutę.
Niedopuszczalne.
Oni stracili górną, no tak troszkę, widzę.
Teraz poznacie mój gniew.
Chodzi mi o ten, o ten fort, że połowę fortu stracili. Nie mają raczej, jak widzicie na talenty, raczej nie mają tutaj muła. I musimy z nim się bić. To jest całkiem pozytywna sprawa. Innymi słowy, chodź tu mały, mały zwierzaku. O, mega.
Został zabity.
Mam sto dwadzieścia jeszcze kary, kurczę. Jak widzicie, w pewnym sensie możecie sobie zablokować progres. To jest smutne, ale, ale możecie. Dobra. O, piękne to było.
Całkiem nieźle, jak na Czterech zabitych.
Ho, ho, ho. Uważaj. Czterech zabitych! Czterech zabitych. To zabiliśmy czterech.
Wybierz talent.
Dobra, wracamy. Tutaj ogr jeszcze, jeszcze dycha, ledwo, ale dycha. I słuchajcie, niektórzy używają ostatni śmiech. Ostatni śmiech, teleportujemy się w dane miejsce, on został lekko zmieniony.
Klątwa przestaje działać. Przynajmniej do czasu, kiedy ktoś z ruchu zdobędzie moją
Jeżeli w ciągu... Jeżeli trafi, nie trafi, jeśli Alarak nie trafi wrogich bohaterów trzy razy zdolnościami podstawowymi w ciągu trzech sekund, to jego zdrowie spada do jednego. <laughs> Czujecie? E, tak więc całkiem ciekawa ale sprawa, ale weźmiemy sobie drugą erkę, bo Alarak może mieć może mieć drugą erę. Więc ja bym poszedł tutaj, zrobił trapa na nich. Tu, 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 tu. Tak więc zobaczcie, ile tutaj jest rzeczy do użytku, nie? Pierwsze, yy, pierwsza sprawa. Yy, o, jest, jest, jest! jeden jeden. Trafiliśmy w końcu, wow. Mega. Tak więc pierwsza sprawa to dorwaliśmy.
Długo.
<laughs> Ale było fajne. To taki, taki imperator, nie? You don't know the power of the dark side, prawda?
Trzech zabitych.
Pokażę wam, jak, jak to wygląda. A! Uciekł mi! On jest, on jest po prostu niesamowity. Totalnie niesamowity. Jak się tylko nie ginie, to można te dwieście procent zrobić.
Lepszych uzdrowicieli.
O, mega, mega. To jest po prostu... Oj, mamy, mamy już.
Dwóch zabitych.
Oj, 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 przepraszam, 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 chciałem przejść. Super. Mamy już buffa. Mamy już buffa. Oczywiście pamiętajcie, że on się leczy tymi błyskawicami. On jest naprawdę przekozak. Spróbujemy, spróbujemy zabić kogoś.
Twierdza została zniszczona.
Ładnie. Ładnie. Kogo moglibyśmy tutaj zaatakować? There, there.
Zbierzcie daninę, albo spadnie na was moja klątwa.
Hmm. Weźmiemy daninę. Danina, danina, it's life.
Należy do was.
Okej, wyleczyliśmy się troszkę. To chodziło, dwie sekundy do kolejnego. No, trzeba uważać, trzeba uważać. Alt W, lecimy do przodu. Okej, uważajcie. Ach, jednak... Jednak tutaj zmienił podejście. Kąt podejścia <laughs> zmienił. Okej, możemy ich atakować właściwie, w pewnym sensie. Okej, jest cicho ciemna. Siadamy na kunia. Jesteśmy otoczeni. A nie, nie zdołałem kliknąć jedynki.
Musiało boleć.
To znaczy kliknąłem, ale nie zdążyłem.
Dwóch zabitych.
Zrobiłem to w, w lekkim opóźnieniu. Tak więc idziemy może po tego małego.
Zgodnie z rytuałem rana świta.
Hej, zostawcie go dla mnie, proszę.
Jestem wielkim.
Trzech zabitych.
Nie, nie ma litości. Widzę. Nie ma litości. Nie ma litości. Dobra, no to co? Bo się kręcimy w kółko, panowie. Ja bym bossa zrobił.
Weźcie tych najemników w niewolę.
Chodźcie, chodźcie.
Weźcie tych najemników w niewolę.
Chodźcie, chłopy. No, mam nadzieję, że będziemy się mogli tutaj poleczyć. Jest bardzo, bardzo ciężka sytuacja. Ja tutaj używam wszystkiego, co mogę. Okej, uwaga. Aj. Aj. Ale zasięg tych błyskawic jest po prostu kosmiczny. Mega, mega, mega. O, troszkę się uleczyliśmy. sto sześćdziesiąt trzy procent. Tutaj mamy... Rozwalamy. Schodzimy po naszego i z nim możemy skończyć. Mam takie wrażenie.
<laughs> Tak!
Chodźcie, team. O, <laughs> trzecia.
Bohaterowie, zdobyliście moją przychylność.
No to co?
Waszych wrogów spotka marny koniec.
No właściwie moglibyśmy to kończyć w pewnym sensie, no bo się to tak bawimy trochę, ale... No niech będzie. Niech będzie. Okej, ona wykupiła.
Wojownicy, szturmujcie fort!
To idziemy. Rozwalmy ten fort. Niszczymy, atakujemy naszym Q. Mamy cały czas rytuał pod ręką.
Twierdza została zniszczona.
Okej, elegancko.
Znam znacznie lepszych uzdrowicieli.
No i co, no chodźmy na, to, na tego kora, no kurczę.
Kruceń.
Aha, no dobra, chcesz się zmordować. Nie ma problemu! <laughs> Chcą mordować. O, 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 jest, jest tutaj taka pani. O, jest, jest ten mały.
To była dobra walka.
No nie wierzę, nie wierzę, że...
Trzech zabitych.
No ładnie, dobra, sto sześćdziesiąt dziewięć, bo już myślałem, że ten rytuał mi nie wszedł. Wlazłem na cooldown.
Twierdza została zniszczona.
Okej, twierdza padła.
Oj, źle użyłem tego.
Wystarczy. Zdejmuję klątwę.
To co, kończymy to, panowie?
Mam nadzieję, że się wam przydała.
Okej, mamy kolejny rytuał. Mm-hmm. Oj, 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 oj. Oj, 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 uważaj, uważaj. Uważaj. Ładnie.
Całkiem nieźle, jak na amatorów.
Ach, wiedziałem, że ten rytuał by mi się teraz przydał na niej, bo ona jest taka ponętna, że tak powiem, łatwo ją zabić. Mam bardzo mało życia. O, idą, idą. Idzie. Jest, jest. Jest, pięknie.
Trzech zabitych.
sto siedemdziesiąt osiem procent. Jeszcze bardzo, o pięknie.
Czterech zabitych.
Czterech zabitych. Kolejna pani. Ach, już chciałem kolejny rytuał wrzucać. <laughs> Tak więc sto siedemdziesiąt osiem procent zwiększone jest e, obrażenie naszych, naszych zdolności, z tego co widzę. Tak więc, moi drodzy, no ładnie, ładnie.
M V P.
sześć, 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 dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy asysty, zero zgonów, M V P tym razem Thrall. Zobaczmy sobie zdolności. Nasze, no tego Thralla też mnie to interesuje. Proszę, M V P to M V P. dwadzieścia pięć procent zadanych obrażeń w walce drużynowej. Zadaliśmy pięćdziesiąt dwa tysiące obrażeń Alarakiem. I nie zginęliśmy. Nie zginęliśmy. I to jest właśnie esencja tego gościa, żeby nie dawać się zabijać. E, robić tego questa. Może wam się uda trafić trzech na raz. To jest naprawdę, na przykład w trzeciej minucie mieć cały ba-, całego questa. To jest coś niesamowitego. Statystyki mniej więcej dziesięć, dziewiętnaście, zero. Chyba on dostał przez to, że miał więcej zniszczeń tak naprawdę tego M V P. No i więcej doświadczenia, to jest zdecydowanie. Więc całkiem fajnie, sześćdziesiąt dziewięć tysięcy w sumie, siedemdziesiąt tysięcy prawie zrobiliśmy. Wow, to jest nieźle. E, talenty. Słuchajcie, przedłużona błyskawica, właśnie ten quest po trafieniu trzech bohaterów pojedynczym użyciem zdolności, skuteczność sadyzmu wzrasta o dziesięć procent, a Alarak natychmiast zyskuje pozostałe nagrody. To jest O P. Później lecimy w buffa na błyskawicę. Za każdego bohatera trafionego w centralnym punkcie uderzenia błyskawicy, czyli środek, premia do obrażeń wzrasta na stałe o pięć procent. To jest what the hell? I to jest właśnie ten współczynnik. Możecie sobie wrócić w filmie, e, troszkę do tyłu i zobaczyć, ile ja tam miałem buffa na pięcioprocentowego. Chociaż ile tych punkcików tam było na tej błyskawicy, to jest quest tuż obok tego questa. Utrudniony ruch to jest świetne, jeżeli chodzi o skalowanie się obelżywych ciosów. Następnie mamy kontratak, no to wiadomo, ochrona, nieustępliwość na jedną sekundę, jak ktoś was trafi, to wtedy eksplodujemy nienawiścią. Atakujemy w dużym obszarze. Rytuał Rakshir, najważniejsza sprawa, żeby sobie wrzucać to tuż przed zabiciem gościa. Trzeba o tym pamiętać. To jest najważniejsza sprawa na świecie, to już wiadomo. No i tutaj ja wziąłem zabójczą szarżę, ale wy możecie sobie ten teleport spróbować wykorzystać. Ja wam bardzo dziękuję serdecznie za uwagę. Do następnego filmu. Heroes of the Storm. Na razie.